Teraz raj dla smakoszy, łakomczuchów, amatorów regionalnej kuchni jurajskiej. Attention, uwaga, wniemanie. Tego nie wolno oglądać z pustym żołądkiem ani na ścisłej diecie, bo będzie aż nadto apetycznie w smakach północnej Jury.
Nasz jurajski, swojski chleb jest nie tylko znany na Jurze, ale poza nią. Ludzie go chwalą za jego smak, walory.
Ten chleb, który wypiekamy, nauczyłam się od mojej mamy. Podejrzałam, jak ona to robi i ja mówię, też spróbuję. I po prostu już opiekę go 20 lat. Aby taki chleb upiec, należy najpierw zrobić zaczynkę. Zaczynkę robimy, zostawiając z poprzedniego wypieku część ciasta, która nam później powoduje, że ten chleb wykwasza się odpowiednio i ma swoisty smak. Do tej zaczynki dodajemy około 6 litrów mleka siadłego lub serwatki i odrobina drożdży. Rozmaczamy jeszcze około 5 kg mąki żytniej i zostawiamy do wykwaszenia się. Po 6 godzinach przerabiamy ciasto, dodając do tego ciasta mąki, ile przyjmie, część żytniej i trochę pszennej, ponieważ lepiej smakuje z pszenną. I to trzeba wszystko wyrobić ręcznie. Po wyrobieniu odstawiamy do wyrośnięcia. Gdy już będzie pełna dzieża, to napalamy w piecu i chlebek formujemy i nakładamy na brytfanny. Taki chleb na foremkach rośnie też około 1,5 godziny. Ostatni etap to pieczenie w piecu.
Zrobienie takiego chleba wymaga bardzo dużo czasu, cierpliwości, ale naszą nagrodą jest zadowolenie ludzi, którzy go jedzą.
W Olsztynie wszyscy znają naszą potrawę regionalną podpłomyki, inaczej macę, którą po prostu robi się tanio, szybko. Trzeba trochę mąki, jajko i wody i zagnieść ciasto, cienko rozwałkować i upiec na blasze lub na grillu. To jest cała filozofia podpłomyka.
Nasza wioska słynie z klusek z tlonej żytniej mąki oraz pstrąga. Chwalimy się nimi, jeździmy gdzie się tylko da. Tlimy mąkę żytnią na taki złocisty kolor. Obieramy ziemniaczki, wkładamy do garnka, ugotujemy je na miękko, solimy. Jak są już ugotowane, sypujemy mąkę i one muszą chwilę razem się pogotować. Potem je ucieramy, aż będą twarde. Małe kawałeczki układamy, przesmażamy boczek ze słoninką i krosimy je dość dobrze. Wszyscy zachwycają się naszymi kluskami tlonymi z żytniej mąki. Kto nie lubi klusek, więc mamy rybkę pstrąga. Obieramy, czyścimy, nasączamy kropelkami cytrynki. Barierujemy je pieprzem i solą i przyprawą. Muszą tak leżeć 2 godziny. Potem je bierzemy w pajerkę, mąka i bułka. Opajerujemy i kładziemy na gorący, rozgrzany tłuszcz i smażymy. Takiego pstrąga jak u nas nie zjecie nigdzie w okolicy.
Ciulim i czulent to przykład dobrze pojętej konkurencji. Kiedy to Żydzi przygotowywali się do szabasu, Lelowianie podpatrzyli przygotowywanie czulentu i postanowili wymyślić swoją potrawę lelowską, ciulim lelowski. Choć te dwie potrawy bardzo różnią się od siebie, to łączy je wiele. Dziwna nazwa, to, że kojarzą się z Lelowem i do dziś są przyrządzane.
Ponieważ ciulim jest lepiej przygotować i szybciej niżeli czulent, to więc zabierzemy się do przygotowania teraz ciulimu. Ziemniaki, cebulę obieramy, trzemy na tarce, płuczemy żeberka, kroimy w jak najmniejsze kawałeczki i doprawiamy. Zostawiamy to na 15 minut czy na 20. Tak na 7-litrowy garnek potrzeba nam 2 kg żeberek, koło kilograma cebuli. Garnek smarujemy smalcem dokładnie. Następnie wszystko mieszamy i warstwami wkładamy tarcie ziemniaczane i później mięso. No i wsadzamy na 12 godzin, na 8 godzin do pieca, najczęściej chlebowego, bo jest najsmaczniejszy ciulim. Po 12 godzinach czy tam po 8 wyjmujemy i jemy. Bardzo dobra potrawa. Żeby zrobić czulent, fasolę musimy zamoczyć dziś na jutro. Kaszę gryczaną gotujemy. Z kolei pręgę wołową kroimy na kwadraty 2 na 2.
i dusimy ją na oleju. I ta wołowina się musi dusić do miękkości, bywa, że i 5 godzin. Fasola też się gotuje osobno. Później wszystko razem mieszamy w garnku. Doprawiamy jeszcze ewentualnie do smaku i pozostawiamy na jakieś pół godziny. No i już podajemy do jedzenia.
Babciu, mam ochotę na zalewajkę.
No jak widzicie, nie sposób przyjechać do Mstowa i nie zasmakować naszej tradycyjnej zalewajki. Do zalewajki potrzebna jest woda, ziemniaki, przyprawy, grzybki suszone, cebulka, czosnek. To musi się gotować jakiś czas, aż zmiękną ziemniaczki. Potem zalewamy barszczem, smażymy boczek i krosimy naszą tradycyjną zalewajkę. I życzymy smacznego.